Życie czasem wydaje się jak bieganie w kółko, szukając czegoś, czego nie możemy znaleźć. Gonimy za marzeniami, iluzjami, a kiedy wydaje się, że mamy coś na wyciągnięcie ręki, znika. Ale to jest część drogi, te wzloty i upadki, te momenty, kiedy wszystko wydaje się tracić sens. Ale wiesz co? W tym całym chaosie i biegu jest coś pięknego. Każda chwila, nawet ta najtrudniejsza, uczy nas czegoś o nas samych. Czasem wydaje się, że życie nas przerasta, że już nie możemy tego unieść, ale wtedy trzeba się zatrzymać, odetchnąć, znaleźć miejsce, które jest dla nas spokojem, domem, nie tylko fizycznym, ale tym, które mamy w sercu, tam, gdzie możemy być naprawdę sobą. Nie chodzi o to, by zawsze uciekać, ale o to, by zrozumieć, że wszystko, czego szukamy, miłość, pokój, harmonia, już jest w nas. Czasem wystarczy przestać gonić i spojrzeć do środka, bo prawdziwy dom, prawdziwy spokój znajdziesz, kiedy będziesz w zgodzie ze sobą, więc nie poddawaj się. Tańcz w deszczu, ciesz się życiem, nawet gdy nie wszystko jest idealne. Znajdź ten moment spokoju, ten kawałek harmonii w sobie i trzymaj się tego. To wystarczy, by iść dalej i byś mógł odnaleźć swoje miejsce na świecie. Często gonimy za czymś, co wydaje się poza naszym zasięgiem, ale w tym wszystkim, co wydaje się nieosiągalne, tkwi głęboka prawda. To, czego szukamy, nie zawsze jest gdzieś na zewnątrz. Często mamy to już w sobie. Wiesz, czasami zatrzymanie się na chwilę, oddech i spojrzenie na to, kim jesteśmy, przynosi więcej niż ciągłe bieganie za marzeniami. Nie bój się tych chwil, kiedy czujesz się zagubiony. To właśnie wtedy masz okazję naprawdę zrozumieć siebie. Zrozum, że twoje serce jest twoim domem, miejscem, gdzie zawsze możesz wrócić, gdy świat staje się zbyt trudny. Znalezienie tej wewnętrznej równowagi pozwoli ci przetrwać nawet najtrudniejsze momenty. Każdy z nas potrzebuje takiego schronienia, więc kiedy znów poczujesz, że biegniesz bez celu, zatrzymaj się, poczuj harmonię, która już jest w tobie. I pamiętaj, to nie jest ostateczny wynik, który się liczy, ale droga, którą przechodzisz. Ta droga pełna wzlotów i upadków prowadzi cię tam, gdzie naprawdę powinieneś być.